Witam, ja jestem Mike, a to jest kolejny przegląd snapshota na moim kanale, a dzisiaj mamy już trzeci nieoficjalny snapshot dla Minecrafta jeden kropka osiemnaście. Jeśli dzisiejszy przegląd snapshota i sam snapshot Wam się spodobają, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a po obejrzeniu tego odcinka napiszcie koniecznie jakiś komentarz. A ja teraz bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. Poprawiono rozmieszczenie biomów, aby zmniejszyć ryzyko występowania na przykład pustyni na biomie śnieżnym albo na odwrót. Generowanie się biomów stało się bardziej różnorodne. Łąki od dzisiaj będą się generować na odpowiednio wysokich obszarach. Delikatnie zmieniono budowę klifów, żeby nie wyglądały jak ucięte czanki. Dodano nowy górski biom, czyli kamieniste szczyty. Zamiast śniegu i lodu w tych górach występuje kamień oraz żwir. I również respią się tam kozy. Posterunki pillagerów od dzisiaj generują się już we wszystkich nowych biomach górskich, a na łąkach spotkać możemy wioski. Poprawiono plaże, aby bardziej generowały się na terenach płaskich niż na terenach pagórkowatych. Zmniejszono również ilość występowania kamiennych brzegów. Kozy z powrotem pojawiają się na nowych górskich biomach. Bagna rzadziej występują w pobliżu zimnych lub suchych biomów. Piramidy od dzisiaj pojawiają się na powierzchni, a nie na stałym poziomie wysokości. Jeśli taki wąwóz, jaki teraz widzicie, znajduje się powyżej poziomu morza, czyli w górach, wtedy nie będzie w nim wody. Myślę, że dzisiejszy przegląd, jak i sam snapshot Wam się spodobały. Jeżeli tak, to zostawcie tutaj dużo, a zresztą sami wiecie czego, a ja teraz nie zabieram Wam więcej czasu. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!